Jak skutecznie modlić się o swoją rodzinę? W Ewangelii Jana czytamy bardzo ciekawe słowa. O co tylko prosicie w moje imię, spełnię to, aby Ojciec został uwielbiony w Synu. Jeśli o coś prosicie w moje imię, ja to spełnię. Czy nie macie wrażenia, że czasem Bóg nie spełnił swojej obietnicy, nie wypełnił jej? Przecież modlimy się, a jednak Bóg nas nie wysłuchuje. Dlaczego tak jest? Według mnie powodów może być kilka. Dwa z nich chciałabym Wam szerzej dzisiaj opowiedzieć. Na pewno jednym z takich powodów, dla których nasze modlitwy nie są wysłuchiwane, jest to, że nasze serce nie jest czyste przed Bogiem. I nie chodzi o to, żebyśmy stali się doskonali, czy za wszelką cenę pokonali swoje grzechy, czy złe przyzwyczajenia i nawyki. Chodzi o to, aby pozwolić Jezusowi wyczyścić nasze serca jeszcze na początku modlitwy. Kiedy prosimy Boga, aby wyczyścił nasze serca, nasze charaktery, nasze dusze, nasze myśli, kiedy prosimy Go, żeby On wymazał nasze grzechy, wtedy dopiero może zacząć działać. Kiedy stajemy przed Bogiem z czystymi sercami, jakby z sercem Jezusa, wtedy Bóg może wysłuchać naszych próśb i modlitw. Ale tyczy się to nie tylko nas, jako modlących się. Tyczy się to również i kwestii związanych z naszymi dziećmi czy współmałżonkami. Czy kojarzysz modlitwę Daniela? Daniel bardzo często modlił się za swój lud. Prosił, aby Bóg wymazał jego grzechy. Prosił o interwencję i działanie, ale również o wyznanie grzechów. A co robił Hiob? Hiob nie tylko prosił o to, aby Bóg przebaczył grzechy jego dzieci, ale również składał za nie ofiary. Niezależnie od tego, czy wiedział, że zrobili coś złego, czy też nie. Czy zdarzało ci się czasem kiedyś kogoś nadepnąć niechcący? Od razu mówimy przepraszam. A kiedy zrobimy coś niechcący albo nie wiemy, że coś jest grzechem, czy przepraszamy też wtedy za coś Boga? Ważne jest, żeby przeprosić nie tylko za to, z czego zdajemy sobie sprawę, ale również za kwestie, które zasmucają Boga, a nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, że nie jest to kwestia w Jego granicach, standardach, czy tak jakby Bóg sobie tego życzył względem naszego życia. W tym wszystkim ważne jest wyznanie nie tylko naszych osobistych grzechów, ale jako rodzic powinniśmy przyjąć odpowiedzialność za nasze dzieci i przeprosić za ich grzechy. Dobrze będzie, gdy też prosimy, poprosimy, aby Bóg wymazał grzechy naszego współmałżonka. W końcu modlitwa za rodzinę to nie tylko modlitwa za nasze dzieci.
Kiedy zaczniemy już prosić i Bóg będzie mógł działać w związku z naszymi prośbami, to nie popełnimy kolejnego błędu, jakim jest proszenie o Bożą obecność czy Boże błogosławieństwo. Czy kojarzysz taką modlitwę, którą bardzo często odmawiamy? Panie Boże, pobłogosław. Pobłogosław tą osobę, ten posiłek, tą pogodę. A co to znaczy błogosławić? Co to znaczy pobłogosław? To znaczy uczynić szczęśliwymi. Chcemy uczynić szczęśliwą pogodę? To jest tylko taki mały przykład, szczegół tego, że bardzo często wyrażamy jakieś formułki, zdania, jednocześnie też będąc przeciwnymi być może odmawianiu modlitw, które są już spisane, są jakimiś formami, formułkami, a jednocześnie sami je wyrażamy właśnie takimi słowami. Bądź proszę z moimi dziećmi. Błogosław nam. Bo co to tak naprawdę znaczy? Chciałabym zachęcić Ciebie do tego, żebyś zaczął modlić się bardziej indywidualnie i szczegółowo za swoją rodzinę. Podam Ci przykład. Załóżmy, że masz córkę Kasię i Kasia ma dziś ważny sprawdzian. W jaki sposób pomodlisz się za Kasię? Czy powiesz, Panie Boże, pobłogosław Kasię, bądź z Kasią? Myślisz, że taka modlitwa będzie tą modlitwą, na którą Bóg będzie mógł odpowiedzieć? No bo tak naprawdę, co to oznacza pobłogosławienie w takiej sytuacji? A jak inaczej brzmiałaby modlitwa, w której powiedziałbyś, Panie, bardzo Ciebie proszę o to, abyś dał mądrość Kasi, aby przypomniała sobie wszystko, czego uczyła się przez tak wiele tygodni. Proszę Cię, żebyś zabrał lęk od Kasi, bo wiem, że bardzo denerwuje się tym egzaminem. Proszę Cię, Boże, za nauczycielem, który będzie ją egzaminował. Proszę, abyś dał mu mądrość do tego, aby sprawiedliwie ocenił jej wysiłki. Panie, proszę, aby zadania były na tyle odpowiednie, aby pokazały jej wiedzę, a nie jej braki. Czy widać różnicę? To można powiedzieć jest taka szczegółowa modlitwa, która pokazuje, czego naprawdę Kasia potrzebuje, co naprawdę jest jej potrzebne w tym czasie. Taka modlitwa da nie tylko pomoc Kasi, realną pomoc, ale również pomoże nam jako rodzicom odstresować się i zrzucić ten balast ciężaru, który też przeżywamy, kiedy nasze dzieci piszą ważne testy i egzaminy. Chciałabym zachęcić Ciebie do tego, abyś również regularnie modlił się za mniej oczywiste rzeczy związane z Twoimi dziećmi czy współmałżonkiem. Takie kwestie jak egzamin, sprawdzian czy relacje z rówieśnikami, szczególnie kiedy ci rówieśnicy sprowadzają nasze dzieci na niezbyt dobre tory, od razu przychodzi nam na myśl. Ale ciężko jest pamiętać o nieoczywistych rzeczach, których też powinniśmy się modlić i to zawczasu.
Takim przykładem może być znalezienie odpowiedniego współmałżonka. Przecież tak naprawdę w czasie, w którym rodzi się nasze dziecko, w podobnym czasie rodzi się również ktoś inny. Ktoś, z kim nasze dziecko spędzi resztę życia. Czy ta osoba zostanie teraz dobrze wychowana? Czy dobre wartości zostaną wpojone w jej serce? O to wszystko możemy się modlić. Choć nie jest to oczywiste, bo przecież nikt nam o tym nie przypomni, gdy nasze dziecko ma pięć lat. Podobną kwestią jest również to, czy nasze dziecko będzie odważne, czy będzie miało dobre poczucie własnej wartości, czy znajdzie odpowiednią życiową drogę i dobry zawód, czy będzie miało odpowiednią motywację, czy, czy będzie maruderem, czy jednak znajdzie w sobie radość do życia. O te wszystkie kwestie możemy modlić się każdego dnia. Jeżeli chciałbyś zobaczyć taką listę nieoczywistych rzeczy, za które możemy modlić się za nasze dzieci, chciałabym, żebyś zerknął do linku w opisie filmu. Ja każdego dnia wybieram sobie jedną taką rzecz i modlę się, prosząc, żeby Bóg rozwiązał tą kwestię i na przykład pomógł moim dzieciom mieć dobre poczucie własnej wartości. Tak, abym ja potrafiła dobrze kierunkować ich, tak, aby nauczyciele, których spotykają, dobrze to potrafili zrobić i inni ludzie, których spotkają na własnej drodze, a przede wszystkim, aby oni odnaleźli ją w sobie razem z Bogiem. Każdego dnia modlę się o inną kwestię. Nie tylko o moje dzieci, ale również staram się modlić o mojego męża. I tutaj też mogę mieć oczywiste rzeczy, takie jak bieżące problemy w pracy, na przykład trudny projekt, który powinien być zrealizowany na wczoraj. Ale mam też listę rzeczy, które są uniwersalne i potrzebne każdemu mężczyźnie. Na przykład poczucie szacunku, e, seksualność, poczucie odpowiedzialności za rodzinę, spełnienie zawodowe i, i rodzinne, tak aby mężczyzna mógł czuć się spełniony i był dobrym ojcem. Zachęcam Cię do tego, żebyś każdego dnia oddał Bogu szczegółowo serce Twojego dziecka i Twojego współmałżonka, wyznając grzechy szczegółowo, imiennie, ale też te, które nie są oczywiste. A potem prosił, ale nie ogólną modlitwą, pobłogosław, bądź z nami, ale szczegółową modlitwą, w której powiesz, co dokładnie Bóg ma zrobić, bo dopiero wtedy drzwi mogą być otwarte i Bóg może zacząć działać.
Dla mnie nasze chrześcijańskie życie jest trochę jak takie puzzle. Każda cegiełka, każdy mały puzzle to jest coś, za co możemy się pomodlić. Możemy powiedzieć: Panie Boże, ułóż te puzzle, a możemy oddać ten jeden mały fragment i kolejny, i następny, a wtedy wiem, że Bóg z tych puzli ułoży piękny krajobraz. I tego Wam życzę. Wytrwałości w modlitwie za nasze domy, tak abyśmy doświadczyli, że słowa Jezusa z Pisma Świętego mogą się spełnić. Tylko my musimy wiedzieć, jak się modlić.